Szczęść Boże, coś wam powiem. Młodość zwiastuje wielkie plany. Dojrzałość prowadzi nas do pewnej stabilizacji, a starość do nadziei. Zapewne tak było w życiu Zachariasza i Elżbiety, którzy pobrali się z myślą, że będą wychowywać gromadkę dzieci. Okazało się, że z ich planów nic nie wyszło. Więc żyli nadzieją, że życie, które poświęcili na służbę, okaże się dobre. Ale czy przewidywali taki właśnie scenariusz, o jakim dziś słyszeliśmy? Stary Zachariasz, któremu bliżej do grobu niż do bawienia dzieci, czy mógł spodziewać się takiego zwiastowania? Dlatego z niedowierzaniem pyta, jakże się to stanie? Patrzył bardzo realistycznie na życie i patrzy z taką raną braku ojcostwa na obietnicę anioła. Milczenie, które spotyka Zachariasza, jest głośnym wołaniem Boga i Jego mocy, bo Bóg zapowiada płodność, zwiastuje nowe życie. Ciche modlitwy, szeptem mówione, stają się głośnym znakiem dla nas. Przypomina się scena, gdy Anna, matka Samuela, szła w kierunku świątyni i coś mamrotała. Kapłan stwierdził, że jest pijana, bo mówiła do siebie. Nikt jej nie słyszał, a ona prosiła o syna. I człowiek nie mógł zaradzić jej potrzebom, ale Bóg dał jej macierzyństwo. Zachariasz też szeptał, że chce być ojcem, bo jest to naturalny proces i nawet polecenie Boga. Czyńcie ziemię poddaną, bądźcie płodni i rozmnażajcie się. I co? Tyle lat starań i nic. Przytoczę pewną historię prawdziwą Andrzeja i Jasi, którzy 10 lat starali się o dziecko. Natura mówiła nie. Lekarze mówili nie. Zdecydowali się na adopcję dziecka, na które wszyscy patrzyli z niechęcią, bo miało jakąś wadę genetyczną. Oni je pokochali od pierwszego spotkania. Przyjęli je do siebie. I Bóg im pobłogosławił, bo dał im kolejne dzieci zrodzone z miłości. Ten fragment jest niezwykle wdzięczny, bo tam, gdzie my widzimy ścianę, Bóg widzi wyjście. Gdzie my widzimy problem, On daje rozwiązanie. Gdzie my podchodzimy do dyskusji, On wyłącza dźwięk. Milczenie daje sposobność na usłyszenie czegoś, czego wcale się nie spodziewamy. W takim momencie warto się zapytać, czy ja w ogóle powinienem się siłować z Bogiem. To znaczy, czy ja chcąc z Nim dyskutować, mam jakieś argumenty? Ja wychodzę z założenia, że widzę tyle, co chcę i mogę. On widzi więcej, niż ja w ogóle potrafię ogarnąć. Jeśli chcemy, żeby Chrystus nas oświecił, byśmy dostrzegli więcej, to musimy otworzyć oczy. Życie to nie jest roller coaster, gdzie przy zamkniętych oczach i tak dojedziemy do celu, bo jedziemy po torach, a kolejka się nie wywróci. Otwarcie oczu pozwoli nam na poznanie Boga. A usta, które milczą, czyż nie mówią więcej niż słowa?
Znając nasze zapędy, chcielibyśmy wszystko skomentować. Tylko gdy my mówimy, nie słyszymy tego, który mówi do nas. Potrzebujemy tego promienia światła, by dostrzec to, czego szukamy. Tylko czego szukamy? Prawdy i miłości. Wszelkie inne paskudztwo samo do nas przychodzi bez proszenia się o nie. Zachariasz otrzymuje surowy znak, że Bóg działa. Bóg w swym działaniu jest wolny. Może objawić się w świątyni, a może i działać poza nią. Ukazuje się kapłanowi, ale i przychodzi do kobiety, która nic wtedy nie znaczyła. Przychodzi w świętym mieście, ale i objawia się na peryferiach, o których powiedzą później, czy może być coś dobrego z Nazaretu? To wszystko nie ma znaczenia, jeśli nie ma w nas ufności, że On spełni swoje obietnice. Niech Pan wam błogosławi. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Z Panem Bogiem.